Ofertę Makity przede wszystkim wyróżnia jakość i innowacyjność oferowanego sprzętu i myślę, że to jest wyznacznikiem i rozpoznawalną cechą elektronarzędzi i narzędzi produkowanych przez firmę Makita. Trudno wskazać na jeden dział w ofercie Makity. Oczywiście na rynku bardzo znana Makita jest z powodu na swoje narzędzia akumulatorowe. Tutaj jesteśmy zdecydowanie wiodącą firmą na światowym rynku narzędzi profesjonalnych. Firma Makita powstała w Japonii. Na początku zajmowała się budową silników elektrycznych i w latach pięćdziesiątych stworzyła pierwsze elektronarzędzie. To były strugi elektryczne. I od tego momentu zaczęła się historia ta dzisiejsza, już nam znana, czyli budowy elektronarzędzi. Po latach stała się globalną firmą obecną na wszystkich rynkach światowych, jednym z największych producentów elektronarzędzi na świecie, profesjonalnych elektronarzędzi na świecie. W tej chwili już rozszerzyła swoją ofertę również o narzędzia akumulatorowe, pneumatyczne, spalinowe, coraz większa gama narzędzi ogrodowych. Jeżeli chodzi o cechy ekologiczne, proekologiczne narzędzi, trzeba by spojrzeć na to dwutorowo. Z jednej strony obciążenie dla środowiska naturalnego i tutaj na przykład przy narzędziach spalinowych dba się o emisję spalin, emisję hałasu. Ale jest drugi, drugi kierunek, czyli obciążenie dla pracownika, bo to też trzeba traktować jako ochronę środowiska, czyli zmniejszanie poziomu wibracji, poziomu hałasu. To są bardzo istotne cechy i te, tymi dwoma kwestiami firma Makita się zajmuje i szczególny nacisk na to kładzie przy produkcji i projektowaniu elektronarzędzi, narzędzi spalinowych.